Dobra, nie wiem, czy dam radę tutaj coś nagrać. Zobaczcie w ogóle, co się ze słońcem dzieje. Dzisiaj jest, no, jest mocno, jest mocno. Bardzo ciekawa noc była. Powiem wam, bardzo ciekawy dzień. Tak samo wczoraj miałam z ogromną ilością w ogóle energii. Dzisiaj bardzo fajna, niesamowita, niesamowita sesja tak samo. Trochę nowych informacji, nawet dużo informacji nowych mam, nawet dużo nowych doświadczeń tak samo, jeśli chodzi o, wiecie, wchodzenie w różne przestrzenie. Bardzo mocno się tutaj, bardzo mocno się zmienia w tej przestrzeni. Na pozytywnie bym powiedziała, no nie? Na pozytywnie. Ale bardzo mocno teraz jest, powiem wam, aktywna sztuczna inteligencja, która bardzo sprytnie teraz próbuje się wrąbać, że tak powiem, w konwersacje różnego rodzaju na temat w ogóle, że tak powiem, spraw duchowych i nie tylko duchowych, tylko generalnie źródlanych, że tak powiem, bądź źródłowych, jak kto woli. No i tutaj jest bardzo dużo się pojawiło, że tak powiem, okablowanych osób, które są pod wpływem jeszcze tego, ale to będzie wszystko wyłazić teraz. To będzie wyłazić. Jest po prostu... Ja dzisiaj czuję wręcz taką diamentową energię, nawet w ogóle nie jakąś <laughs> kryształową, tylko po prostu diamentową, nie wiem, jak to określić. Ciężko mi, wiecie, znaleźć słowa na to. Także ręka mi już zamarza. Ale jeszcze wam tutaj troszkę pokażę tak łabądków. Bo są po prostu mega. I ta czystość, ta biel. Zobaczcie, jak w tym świetle ta biel wygląda. Ona jest po prostu niesamowita. Wiecie, to są takie małe rzeczy, a naprawdę robią, że tak powiem, robotę na cały dzień, na cały tydzień. Patrzcie, co się tam dzieje. Musiałam się tym podzielić, bo się nie da tego przeżywać samemu, tylko nie będę tutaj egoistką. W ogóle te temperatury, powiem wam, teraz 2-3 stopnie, u mnie w sumie w nocy też minus. Ja lubię. Ja lubię, jak jest, jak czasami przymrozi. Uważam, że to jest bardzo odpowiednie. Moje ciało się bardzo fajnie czuje w ogóle, jak trochę zmarznę czasami, więc jak najbardziej. I fajnie, że mają wolne od, wiecie, zaśmiecania ziemi, no nie? Znaczy nie ziemi, nieba. Ziemi też. W ogóle już niedługo ich nie będzie, nie będą nam zaśmiecać. Także jest trochę pozytywów. Było ciężko przez chwilę. Przez ostatnich kilka dni jest trochę pozytywów. Mówiłam wam, że ja tutaj miałam reset i ten reset widzę jak najbardziej, jak on działa.
Jak najbardziej pozytywnie. Generalnie dzięki za wszystkie wiadomości tak samo. Czuję się już bardzo dobrze, więc nic mi nie jest, wiecie, jakby fizycznie. Więc nie ma się tutaj co przejmować. Patrzcie, jakie te małe są fajne. Znaczy nie małe, tylko te młode jeszcze. Muszą zmienić kolor. No, my też tak właśnie zmieniamy kolor <laughs> z Gandalfa szarego na białego. Taki jest upgrade. Tylko tyle wam powiem. Kto oglądał niektóre filmy, ten wie, że u niektórych osób będzie to wychodziło właśnie. Dostaną wiecie, z szarego na biały się zamieni. Pięknie to jest. Gdyby jeszcze nie te samoloty, ale ja się skupiam, wiecie, na tym, co jest pozytywne, więc samoloty mi nie przeszkadzają. Nie dzisiaj. Dzisiaj już mi nic nie przeszkodzi. Także zobaczymy się, kochani, pewnie jutro coś nagram, bo już mnie nosi trochę, żeby to zrobić. Natomiast postanowiłam, że w niedzielę zawsze mam, wiecie, czas dla siebie i na jakieś wyjście. Zresztą mówiłam już o tym. Także zobaczymy się jutro. Nie no, jest tutaj bajecznie. Szkoda, że nie mam więcej jedzenia już dla nich. Następnym razem.